Hej, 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 z tej strony Abaj i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w już dziesiątym odcinku naszych przygód z Willow w Don't Starve'ie. No i słuchajcie, dzisiejszy odcinek, tak z góry mówię, będzie troszeczkę dłuższy, raz, że dziesiąty, więc i milowy, dwa, że chcę tutaj, słuchajcie, zrobić pewną rzecz. Otóż udamy się, słuchajcie, dzisiaj na ekspedycję, właściwie już teraz. I pewnie zapytacie, no dlaczego? W sumie ostatnio zaczynaliśmy sobie, słuchajcie, te wyzwania, no niestety nie udały nam się tutaj za bardzo i uznałem, że słuchajcie, ekspedycja będzie dobrym rozwiązaniem, szczególnie, że mam tutaj w planach znalezienie pewnej, dosyć istotnej, mam wrażenie, rzeczy, e, mam wrażenie rzeczy. E, otóż, słuchajcie, poszukamy tutaj sobie ostatniego cosia potrzebnego do zrobienia portalu do nowego świata. Jest to bodajże korbowata rzecz, jeżeli dobrze pamiętam na język polski, więc e, dosyć, no nie wiem, taka mało, mało istotna, e, istotna pierdółka, natomiast no jest ona konieczna mimo wszystko, e, by ten portal zrobić. I dzisiaj sobie, słuchajcie, udamy się właśnie na ekspedycję. Zobaczymy sobie tak naprawdę, czy uda nam się to znaleźć, czy e, słuchajcie, będziemy w stanie w ogóle przenieść się do, do nowego świata. E, no i cóż, mam nadzieję, że słuchajcie, wam się spodoba. W sensie zaczynamy tak może dosyć e, intensywnie już od razu, natomiast e, no mimo wszystko, wiecie, mamy dzisiaj trochę, mimo iż więcej czasu, to nie mamy czasu, żeby go marnować, więc słuchajcie, poszukamy tego sobie. Nie wiem dokładnie, w którym kierunku byśmy chcieli tutaj iść, bo na pewno portal mamy tutaj, w sensie ten portal będziemy w stanie złożyć w tym miejscu. Natomiast, słuchajcie, zastanawiam się, czy nie iść właśnie o w tą część mapy, czy nie poszukać sobie po prostu em, tego w tym kierunku. Natomiast, no żeby to, wiecie, zrobić, i tak musimy się tutaj trochę wrócić, oczywiście unikając tutaj śmierci poprzez, e, nie wiem, pszczoły czy coś takiego. Ewentualnie możemy też pójść tutaj i nie wiem, czy właściwie ta opcja druga nie będzie lepsza. Zresztą tutaj, słuchajcie, zobaczymy. Mówię, dzisiaj trochę dłuższy odcinek. E, mówię, mam nadzieję, że też wam się spodoba. W sensie taka trochę może podobna z jednej strony forma co zazwyczaj, ale z drugiej chciałbym po prostu to znaleźć, szczególnie, że no dosłownie mamy wszystkie inne rzeczy. Wiemy, gdzie ten portal zbudować, mamy, słuchajcie, nawet przy sobie tutaj Metal Potato Thing, w bazie mamy też troszeczkę innych pierdół, to akurat Chester nie zawiera tego wszystkiego. No i mówię, byłoby, słuchajcie, naprawdę w porządku, jakby udało się to właśnie znaleźć. Oczywiście też przeżyć w trakcie zdobywania, słuchajcie, tego wszystkiego, bo z tym też może być różnie. Natomiast, natomiast słuchajcie, idziemy tutaj sobie troszeczkę dalej. Tutaj chyba będzie jakaś ścieżka, która będzie się, mam nadzieję, łączyć w ogóle z tym wszystkim, że, no nie wiem, nie będzie jakichś problemów większych. Zresztą zaraz zobaczymy. Ehm, dobra, tutaj nie wiem, czy coś będzie. Tutaj widzę, mamy jakieś takie coś. W sensie wiem, że wiem, że, bo czytałem o tym troszeczkę na wiki, musimy sobie tutaj szukać chatki, podobnej do chatki tutaj naszych świniaków. To jest bodajże chyba chatka świniołaka, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli tutaj niczego nie mylę. Natomiast e, czy uda nam się ją tutaj znaleźć tak po prostu, szwendając się bez różdżki, bo wiem, że różdżka, no jest taki przedmiot, możemy tutaj sobie, słuchajcie, taką różdżkę mimo wszystko znaleźć. No cóż, nie wiem, czy bez różdżki da radę, może tak. Grunt, że będziemy tutaj i tak musieli, słuchajcie, sobie wejść na, na to poletko. Mimo wszystko tutaj te pszczoły, no będą nas trochę gonić, ale no lepsze to niż nic. W sensie nie mam lepszego pomysłu, jak przejść przez, przez ten obszar. E, no właśnie, to jest, to jest ten problem, słuchajcie, to jest ten dosyć duży problem. Natomiast, e, no cóż, że tak powiem, no to jednak się nie uda, słuchajcie, no to jednak się nie uda. Trzy minuty, trzy minuty, mimo wszystko. Mówiłem, że będzie dłuższy odcinek, ale... No widzicie, pszczoły, które były tutaj w pierwszym odcinku, że tak powiem, nas wykończyły. Nie udało się, nie udało się. E, przeżyliśmy, słuchajcie, osiemnaście dni. Odblokowaliśmy tutaj sobie nową właściwie postać. Weźmiemy tutaj sobie do menu głównego. Natomiast słuchajcie, spróbujemy jeszcze jednej rzeczy. Spróbujemy jeszcze jednej rzeczy, ponieważ no nie chcę robić bardzo tego krótkiego odcinka, a mam tutaj jednego save'a. Save'a właściwie, na którym grałem sobie oddzielnie. To jest save kompletnie niezwiązany z serią, natomiast spróbowalibyśmy tutaj mimo wszystko jeszcze zobaczyć, jak tutaj moglibyśmy teoretycznie tą serię kontynuować, bo jak widzicie, tutaj Willow jest w dużo lepszym, że tak powiem, stanie i tutaj na dobrą sprawę, jeżeli dobrze pamiętam, byliśmy na podobnym etapie co, co ostatnio, zresztą tutaj sobie nawet zerknę, e, słuchajcie, do naszego Chestera, bodajże tutaj w Chesterze mieliśmy Ring Thing, e, to na pewno. U siebie tutaj mieliśmy naprawdę dużo gotowanych rzeczy, mieliśmy lampkę, z tego co tutaj e, widzicie. No i mieliśmy tutaj, słuchajcie, rozbudowany obóz. Ja tutaj dawno nie grałem, więc muszę sobie tutaj przypomnieć, jak to w tym momencie wygląda. Natomiast wiecie, chcę, chcę zobaczyć, chcę tutaj spróbować, bo mimo wszystko, e, no cóż, e, trzy minuty, słabe zakończenie. Niestety, słuchajcie, nie mieliśmy tam touchstone'a już aktywnego, więc chcąc nie chcąc, e, no było to słabe. Natomiast jak widzicie, mamy tutaj trochę więcej rzeczy, w sensie mamy przede wszystkim jakieś miarki i tak dalej, mamy farmę, to jest ogólnie bardziej szczęśliwy świat, więc, że tak powiem, powiedzmy, że możemy się na niego na jakiś czas tutaj przenieść. Oczywiście, no nie wiem, dajcie mi tutaj znać, czy, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Zresztą też dzisiejszy odcinek będzie dłuższy, może też tutaj zginiemy, cholera wie. E, grunt, że byśmy tutaj i tak poszukali czegoś, w sensie tutaj mamy ten świat w dużo lepszej kondycji, w dużo tutaj e, fajniejszym stanie. No nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. W sensie nigdy czegoś takiego nie robiłem, że po prostu przerzucałem save'a, ale z drugiej strony, no że tak powiem, chciałbym jeszcze tutaj, słuchajcie, trochę sobie w Don't Starve'a pograć. Dlatego też, no cóż, spróbujemy, spróbujemy, że tak powiem, to jest moja taka druga szansa. Nie wiem, czy coś z tego kompletnie będzie. E, natomiast po prostu chciałbym spróbować, bo nigdy tego portalu do Nowego Świata, że tak powiem, nie udało mi się stworzyć, nawet na tym save'ie w sumie poprzednim. No, rozumiecie, e, jak to wygląda. Grunt, że tutaj, no nie wiem, spróbujemy, spróbujemy. E, tutaj może nie mamy aż tak dużej ilości rzeczy odblokowanych, właściwie mamy tylko jedną, ale z drugiej strony, no nie wiem, może, może nam się dzisiaj poszczęści. W sumie, w sumie byłoby naprawdę spoko, szczególnie, że żarcia tutaj, słuchajcie, mamy naprawdę dużo. No naprawdę długo nam to żarcie tutaj starczy. Zresztą cholera, strasznie duży jest, powiem wam, ten biom, w sensie nie żeby co, ale tak trochę jest nienaturalnie wielki. Nie wiem, czy tak ma być, czy nie. Tutaj mamy w ogóle jakieś świniaki, e, z tego co widzę, nie wiem, czy to jest dobry znak, chyba, chyba tak średnio, chyba, słuchajcie, tak średnio. Tutaj widzę, że chyba też E, nie wiem, czy tam się biom tutaj będzie zmieniał, raczej, raczej tak średnio bym powiedział. Tutaj by nam się przydała ta różdżka, o której mówiłem na początku jeszcze dzisiejszego materiału, kiedy graliśmy sobie zupełnie inną Willow. E, tutaj w ogóle sobie zjem tą dynię, żeby nam się nie psuła. Wiem, że to troszeczkę marnotrawstwo, ale z drugiej strony wolę zrobić to tak, niż, nie wiem, żeby nam się po prostu rozwaliła czy coś. E, w każdym razie tutaj mamy jakiś staw, tutaj akurat byśmy chyba nie chcieli być, natomiast tak się zastanawiam, bo wiem, że tak, wiem, że słuchajcie, te wszystkie przedmioty, które są potrzebne, z wyłączeniem e, tej pierścieniowatej rzeczy, no i oczywiście tej podstawy tego portalu, e, no cóż, są mimo wszystko dosyć, e, dosyć w charakterystycznych miejscach, w sensie przy takich tam budynkach. I zastanawiam się, czy tutaj te budynki też mogą występować. Wiem, że ten biom chyba może się pojawić gdziekolwiek, e, gdziekolwiek w ogóle na mapie, więc to też nie jest tak, że ta eksploracja tego biomu jest trochę bezsensowna. E, Natomiast, no, mimo wszystko, cóż, no też nie wiem, nie wiem jaka jest szansa, że się na tym też pojawi. W sensie, no nie, możemy sobie tutaj kawałek podejść. Tutaj mamy, słuchajcie, jakieś góry, znaczy góry, właściwie głazy. Góry, góry to, słuchajcie, są, są piękne po prostu, nie? Jak, jak cholera to są góry. No oczywiście głazy to są, nie wiem czemu to górami nazwałem, tak w sumie szybko, na szybko, szybko, na szybko, widzicie mój piękny język polski. Po prostu nie wiem dlaczego mam tak od jakiegoś czasu, że nie wiem, język mi się plącze, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem z czego to wynika kompletnie. Może ze zmęczenia, może ze stresu, cholera wie, cholera wie, słuchajcie. Um, w każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, tutaj idziemy sobie na dół jeszcze, zobaczmy, czy tutaj mamy coś ciekawego. Um, tak średnio bym, słuchajcie, powiedział, tak średnio z tego, co tutaj widzę. Natomiast, no nie wiem, tutaj mamy Golden Nuggeta, e, nasz piękny samorodek. Tutaj mamy pająki, nie wiem, czy pająki to jest coś, co, co byśmy chcieli. Jakoś powiem wam, o ile tamten świat był taki mało szczęśliwy, tak tutaj mamy, jak widzicie, cholernie dużo tego wszystkiego. Nie wiem, dlaczego się to tak wygenerowało, grunt, że tamta seria, jeżeli chodzi o szczęście, była po prostu pechowa. Tutaj natomiast, no nie wiem, mam wrażenie, że mamy po prostu wszystkiego pod dostatkiem, mimo iż mamy tutaj tych pająków naprawdę dużo. Natomiast, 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 słuchajcie, tutaj tak myślę, co by tutaj zrobić. Mamy tutaj właśnie tych pająków dużo, akurat nie chciałbym, żeby one nas tutaj zjadły w trakcie. Zresztą mamy tutaj lampę lepszą, to powiedzmy, że sobie ją możemy troszeczkę oświetlić naszej, naszej tej drogi. Natomiast, um, okej, mamy to. Nie wiem, czy atakowanie tego to jest dobry pomysł. Można by teoretycznie spróbować, że tak powiem, nic nam nie szkodzi. Natomiast, no nie wiem, wolałbym, że tak powiem, zostawić to też w spokoju z drugiej strony. E, no nic, no nic, dobra, tutaj widzę, że ten biom się chyba będzie powtarzał. Um, mamy tutaj naprawdę dużo tych kamulców i tak dalej, właściwie nic takiego. Mimo wszystko, wiecie, jak mamy tego aż tyle, to no nie będę oszukiwał. Nie jest to świetna rzecz, nie jest to świetna rzecz.
Um, bo po prostu jest tego za dużo. Przynajmniej takie mam wrażenie. Przynajmniej, słuchajcie, tak mi się wydaje. Chociaż, no, w początkowych fazach rozgrywki myślę, że może to być przydatne, ale po prostu później, no, słuchajcie, nie da się chyba tego kamienia nawet w całości wyeksploatować. Natomiast jestem ciekawy, bo w sumie dużo jest tutaj tych ptaków, ale nie widzę kompletnie tych, słuchajcie, nie widzę tutaj kompletnie gniazd. Jestem ciekaw, czy zważywszy, że one teraz śpią, czy można by, jakbyśmy znaleźli takie oczywiście gniazdo, podpierniczyć takie, e, takiemu, takiemu cosiowi e, po prostu, e, no, jajo. W sensie to by było całkiem ciekawe, natomiast okej, tutaj mamy, słuchajcie, Farmhouse, okej, tutaj widzę, że on nie zbędny... Nie, nie, Mermhouse, nie wiem, to są chyba te świniaki, które są zmutowane, nie, nie, nie goń mnie, nie goń mnie, nie goń mnie, proszę cię, ja tutaj pokojowo, tutaj pokojowo idę cię, że tak powiem, obrabować. Ja tak całkiem serio to no nie zamierzam tutaj cię atakować, więc spokojnie. E, grunt, że no mniej więcej wiemy, na czym tutaj stoimy, natomiast cholera, tutaj hmm, nie podoba, powiem wam, mi się ta sytuacja. Nie podoba mi się ta sytuacja, bo cholera tutaj po prostu niczego nie ma. No ten świat, mimo iż jest rozległy, to jak widzicie, no, no jest tak średnio. Nie wiem, nie wiem właściwie, słuchajcie, czy to jest dobry pomysł, bo właściwie zanim znajdziemy to wszystko dzisiaj, to po prostu minie, minie dużo czasu. Nie wiem, jak to będzie. E, grunt, że coś żeśmy tutaj próbowali zrobić. Dobra, tutaj te świniaki chyba mnie po prostu będą gonić przez, przez wieczność. E, może jeszcze tutaj byśmy sobie spróbowali pójść, tak ominąć ich. W sumie nie wiem, w sumie nie wiem, albo ewentualnie coś, słuchajcie, tutaj spróbujemy podpalić, jak będzie. Podpal, żebyśmy cokolwiek widzieli w ogóle tutaj, bo jest ciemno jak cholera. Stawu niestety nie możemy podpalić, no cóż, szkoda, szkoda, że woda nie jest łatwopalna. <laughs> Bywa, bywa. E, w każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, tutaj idziemy sobie jeszcze dalej, tutaj ciebie podpalimy. Mam nadzieję, że nie zajaram przez to lasu. O, co to, co to jest? Co to za cholerstwo? To jest chyba coś, co się wydostało z tego. Coś, co się chyba, słuchajcie, wydostało z, jak to się nazywa, z kopalni, jeżeli dobrze pamiętam, ewentualnie z jakiegoś innego dziadostwa. Ehm, dobra, tutaj jesteśmy już bardzo, słuchajcie, blisko naszej osady. Naprawdę bardzo blisko. Ehm, no dobra, tutaj spróbujemy się, słuchajcie, że tak powiem, zamelinować. I dobra, gdzie jesteśmy? Tutaj jesteśmy, dobra. Słuchajcie, tak, ja tutaj sobie rozpalę ognisko. Zrobię tak. Powiedzmy, że tak będzie dobrze. I póki co, ja tutaj sobie, słuchajcie, sejwuję to. Wrócę do menu i chyba dzisiaj mimo wszystko zakończymy odcinek. W sensie mówię, że on będzie dosyć, dosyć długi, ale generalnie zginęliśmy tutaj w trzeciej minucie. Ja tutaj tak naprawdę załadowałem, mówię, na szybko świat, który ogrywałem sobie w międzyczasie. I właściwie nie wiem, co w tym momencie, słuchajcie, z tą serią zrobić, bo na dobrą sprawę chciałbym jeszcze tutaj trochę w Don't Starve'a pograć. Z drugiej strony, no nie wiem, zaczynaję tutaj na świecie, który w ogóle nie jest związany z tą serią. Jak wam tutaj pokazywałem, on jest kompletnie inny, kompletnie w innym tutaj kierunku go kierowałem. Troszeczkę mija się z celem, więc powiedzmy, że na razie, jeżeli chodzi o Don't Starve'a, To będzie chyba wszystko, jeżeli chodzi o przygody z Willow. Mimo wszystko, no, dożyliśmy tutaj dnia dziesiątego, dnia dziesiątego, właściwie dziesięciu odcinków, łącznie praktycznie dwadzieścia dni. Jest to całkiem niezły wynik jak dla mnie, lepiej niż w przypadku Wilsona. Powiedzmy, mimo iż w przypadku Wilsona dotrwaliśmy tutaj do zimy, to mam wrażenie, że i tak e, to było trochę bardziej przemyślane. Cóż, pszczoły z pierwszego odcinka mimo wszystko nas zaatakowały i przez nie zginęliśmy. Mieliśmy przez nie pewnie zginąć i w pierwszym odcinku, no ale zginęliśmy tutaj po dziesięciu, więc i tak jest to, słuchajcie, całkiem niezły wynik. Natomiast no, dajcie mi też znać, jakbyście widzieli tą serię. Czy chcielibyście tutaj kontynuację na tym save'ie, czy chcielibyście tutaj, żebym po prostu póki co um, Don't Starve'a zostawił i skupił się tutaj na innych rzeczach. Myślę, że w sumie może tak być. Możliwe, że tutaj e, zrobimy sobie ponownie jakąś przerwę. Natomiast no, na dzisiejszy, słuchajcie, odcinek mówię, to będzie wszystko. Mam nadzieję, że mimo tego, że był trochę inny, wam się podobał. Jeżeli tak, możecie tutaj zostawić jakąś łapę w górę, możecie tutaj napisać, e, jak tą serię oceniacie. Mówię, na razie to chyba będzie wszystko. Myślę, że tutaj e, tak będzie najlepiej, jak sobie teraz myślę. No i co, i słuchajcie, widzimy się tutaj, myślę, w kolejnych seriach. E, Mam nadzieję, że trochę dłuższych, jeszcze bardziej przemyślanych, czy z Don't Starve'a, nie wiem. Podejrzewam, że tutaj po prostu w innych seriach na moim kanale, z jakichś Space'ów, z Overwatcha i tak dalej. No i co, i do tego czasu trzymajcie się i cześć!